Witaj. Kolejny poranek zaczął się teraz. Poczuj się w sobie, skupiając swoją uwagę na oddechu. Zauważ, że z każdym wdechem na czubku Twojego nosa czujesz zimne powietrze. Oddychaj naturalnie i staraj się skupić tylko na wrażeniu zimna. A teraz przejdź swoją uważnością do gardła i zauważ, w jaki sposób powietrze przepływa przez Twoje gardło z każdym wdechem. Przenieś uwagę niżej do klatki piersiowej. Zauważ, jak łagodnie unosi się na każdym wdechu. Teraz przenieś swoją uważność na żebra i zauważ, że z każdym wdechem żebra delikatnie rozchodzą się na boki. Obejmij uważnością swój brzuch. Zauważ, że z każdym wdechem bardzo łagodnie unosi się brzuch. Teraz obejmij uważnością całą klatkę piersiową i zauważ, jak z każdym wdechem wypełnia się świeżym powietrzem. Klatka piersiowa się unosi, żebra rozchodzą się na boki i brzuch łagodnie rośnie. Teraz przenieś swoją uwagę na wydech. Zauważ, jak z każdym wydechem czujesz ciepło na nozdrzach. Zauważ, jak z każdym wydechem czujesz łaskotanie w gardle. Czujesz, jak z każdym wydechem klatka piersiowa łagodnie opada.
Przenosisz uważność niżej i zauważasz, że z każdym kolejnym wydechem Twoje żebra łagodnie łączą się. Przechodzisz uważnością niżej i czujesz, jak z wydechem pępek łagodnie opada. Teraz obejmujesz uważnością klatkę piersiową, żebra i brzuch i zauważasz, jak z każdym wydechem wszystkie trzy punkty pracują. Przenosisz swoją uważność na serce i zauważasz z biciem serca Twój oddech jeszcze zwalnia. Podziękuj sobie w myślach 3 razy za tą medytację. To będzie wspaniały dzień.